O innowacyjności polskich kiboli, a dokładnie arkowców, przekonali się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Francuzi podczas meczu Francja-Polska w Paryżu. Miejscowi kibice byli w lekkim szoku, kiedy okazało się, że bagietki w rękach turystów to tylko kamuflaż, a na ich głowach wcale nie lądują buły, tylko pręty. Akcję bagietka z uśmiechem wspomina w wywiadach sam pomysłodawca Zbyszek Rybak.
Jak już zaczęliśmy gadać o tym, to przypomniało mi się też, to był mój pomysł. Była akcja bagietka, kupiliśmy bagietki francuskie, mieliśmy, a mieliśmy pręty zbrojeniowe, które powkładaliśmy w bagietki i sobie szliśmy z nimi i je sobie chrupaliśmy. Bagietka była przełamana, w środku, w środek pręt zbrojeniowy i szliśmy sobie, chrupaliśmy. No i nagle się kilku, tam kilkudziesięciu nieszczęśników z, pogo- z tego, z Paris Saint-Germain się nawinęło.
W tym momencie jest gryzienie bagietki, a tu nagle oni coś tu, a tu nagle jest cyk i jest, bagietka spada i jest nagle <laughs> le, lecą, lecą ciężkie razy, nie?
Jako ciekawostkę warto również dodać, że na tym meczu Arka i Lechia siedziały obok siebie.